No i bashan już porozkręcany po trochu, wymyty, wyczyszczony. No i teraz się wezmę za pomalowanie tej ramy, jeszcze tu trochę wyczyszczę, bo pod plastikami było tego piachu. I co, rama pójdzie w czarny połysk, tak jak ten dolny wahacz jest pomalowany, już górny nie. Tutaj tylko psiuknąłem, żeby zobaczyć, jaka będzie różnica. Także będzie dużo lepiej wyglądał. Plastiki to wam powiem, że takie same jak i w tamtym bashanie. Też trzeba będzie je pomalować, ale pomaluję je w zwykły czarny połysk, już nie będę się bawił w jakieś metaliki. Zrobię całego quada na czarno z jakimiś tam białymi dodatkami, może bo amorki ma białe, także jakieś naklejki się zamówi. Zderzak nie wiem, czy zostawię srebrny, ten tylny to też trzeba trochę odmalować, albo też w mat, albo ten, albo w metalik jak starczy. Ja się teraz biorę za czyszczenie w sumie to quada jeszcze dokładniej, umyję te plastiki, no i biorę się za malowanie. No i plastiki ładnie zmatowione, także bierzemy się za malowanie. O, od razu dużo lepiej wygląda, zobaczcie. Tu taki, tu będzie czarny w połysku. Także pokażę wam efekt końcowy, jak już to wyjdzie. No i plasticzki już elegancko pomalowane się błyszczą, teraz to jak nówki. Także jeszcze sobie przeschnie, się biorę za malowanie ramy, później sobie wszystko złożę i zobaczycie na koniec, jaka różnica będzie. Quad już po malowaniu, cały się błyszczy, teraz to elegancki jest. No i luks, ogólnie do biegów też się przyzwyczaiłem. Teraz trója, teraz dwuja. Bo tak to wtedy nie mogłem ich redukować, jakoś tak dziwnie było, że nie chciały się zredukować. A ja wrzucałem za szybko, chciałem tak jak w KTM-ie. Że tylko pyk, pyk, moment. I się biegi redukowało i zmieniało. A tutaj jednak trzeba tak normalnie, powoli. I wszystko działa. Ciekawe, ile pali ten quad, bo ogólnie tak trochę poniżej połowy baku mam tutaj paliwa, także niby niedużo, ale chyba on tak dużo nie pali. A i miałem zobaczyć na kilometry, czy w ogóle tu działają. Nie no, powinno się coś nabijać. Kurna, co tu tak mokro? No i oleju mu trzeba sprawdzać, czy nie bierze. Na zimnym delikatnie przykopci, jak się odpala, jak się rozgrzewa. Ale potem jak rozgrzany się da do odciny, to nic. No i tankowanie nowego kładzika.
Ładnie zatankowany, za 3 dychy prawie. Ale to wąskie, kurde, się dziwnie tym skręca. Rundę możemy zrobić i wiesz, jak przyjedziemy do mnie, ja go na bok mogę przechylić, bo to moment, bo śruby poodkręcam.
No.
Oleju nie będę spuszczał, bo tam chuj tam. Do niego to się będzie dolewało, a nie wymieniało. I zobaczę ten uszczelniacz, nie?
No.
Najwyżej jak ten. Może jeszcze się zdąży do tego sklepu. Z tymi łożyskami to tam będą mieli.
Może. No Patryk pisał, że może później pojeździ, ale nie wiem.
No to zobaczymy. No tego rozbiorę, wezmę tego. A nie, LTR-a nie będę brał. A w KTM-ie znowu ta pucha jest rozerwana, ty. Muszę ją zrobić. Moim quada zmienił i drugim pojechał. Nie pamiętam, co tankowałem, ile było kilometrów. Końcówka z 83 chyba była. Te sprzęgło tak wchodzi, że tu się szybko wyjechać nie da. Lecimy jeszcze na miasto, nie prosto do mnie, ale lecimy odkręcić dekel, co okłada. To luks chodzi maszyna.
Ale nie dymi nawet jak jedziesz.
Znaczy on mocno nie dymi, tylko tyle jak się go...
Na światłach jak stoisz, to też.
Bo jak dawałem do odciny, to te, nawet na postoju to nie widać, nie? Tylko wiesz, tak delikatny taki dymek, nie?
Jak się jedzie albo stoisz na światłach, to nie widać.
Ale tu leci to od chuja tego, ty. Bo tu już całe jest mokre, nie?
No.
Ale wentylator działa, bo ten przycisk włączyłem, cały czas chodził. Pa, śrubka się zgubiła albo ten, muszę na trytytki to osłonę. Plastikowa jest. Lipa z tym, trochę o płyn bym musiał z chłodnicy chyba spuszczać.
No.
Bo tu jest cały dekiel i tu jest pompa wody, nie? Kurwa, to grubsza robota.
Masz niedaleko, możesz iść.
Ja to chyba tu korkiem mi wyleciało jakoś, nie? Albo nie wiem.
Chyba ta, no.
Tu też mokre. Ja ogólnie wziąłem noża i ten przewód naciąłem z tamtej strony przy tym. Bo mówię, żeby dostawało się tam powietrze, nie?
No.
Żeby był jakiś odpowietrznik.
No ta, bo jak jebnie to.
No bo to przecież...
Tu pewnie korkiem leci, bo i tu masz mokre. Tu pewnie korkiem.
Może i ta... No ja też mu dolałem do pełna, nie?
No ładnie.
W dół, nie?
Zbiorniczku gdzieś tu, nie?
W korku, zobaczę jak wygląda tutaj i zrobię na dziurę czy coś i mniejszy na przykład wężyk, nie?
A tu nie ma takiej małej dziurki? Ale ona za mała jest, żeby odpowietrzyć.
Nie wiem. A no niby, może ktoś wywiercił. A faktycznie, no to skrócę to, ja mam jeszcze taki niebieski. Skrócę tego, natknę i wywiercę wiertłem, wiesz, trochę większą, nie?
No.
Teoretycznie to powinno iść w dół, żeby zaciągało płyn jeszcze, ale już mi się nie chce tego odkręcać. Też tak siedzi. O kurwa, ty jakie na glebie.
No widać, że rolował tam, nad kole. To popękane.
Ta, i wyszpachlowane było. Dekielki z Porsche, ja ładnie zrobione.
W środku też fajnie.
No. Siedzenia. Jakby od nowszego modelu jakieś wpakował, bo kierownica to na pewno.
No.
Od nowszego i siedzenia to chyba też. Ty, coś tu na i-rajdzie musi być, bo zobacz przód jak siedzi, nie? Tył to jeszcze by pojeździł nawet na takim tym, ale przód to już gdzie?
Pewnie tak. Ma, bo ma ten zegary po środku. Przecież do czego te zegary? Pewnie mają rację. Lepa, lipa lipa.
No tak, karteczkę ma. <laughs> No przód jak nisko siedzi,
No to ci na pewno, bo tak nisko to nie.
no.
Nie masz opcji, żeby tak jeździć.
To Audi się popsuło.
<laughs> Zawieszenie poszło.
<laughs> Te PS Porsche. Ale ładne.
I co masz?
18 zł.
A ty weź, weź.
Co? No tak.
No to teraz na to pocztę, czy co?
Nie. Co?
Na to pocztę?
No.
Kurwa, parking dalej trzeba.
Co? Gdzie? Na pocztę?
No.
To tu wjedziemy w tą uliczkę akurat, nie? Zastój złapał jakiś. Nie, to pewnie przez zawory, nie? Tak przycięło od regulacji były.
Ale na twoim to można było głośnik położyć, bo tak to te.
No.
Twój akurat cichy jest.
O, zobacz jak zapierdalam. Widziałeś?
A to...
O kurwa, stówę.
Co, to obroty kurwa? Co mu się stało?
Więcej nie pokażę. Nie wiem, pa. O kurwa.
Od obrotów kurwa. A teraz...
Nie, no co ty. Coś się przywiesiło. Ale...
Co?
Stówę jechał.
Kurwa, widziałeś? Luz.
Pał jechał.
V Max 100 na godzinę. Ja z tym czujnikiem będzie trzeba pokombinować. Ale i tak mi przyjdzie czujnik. Tylko nie wiem kiedy. Weź tu teraz jeździ, jak prędkość nie pokazuje. Kilometry mi nabijało, kurwa. Już 3 kilometry mi nabiło w miejscu stałem. O kurwa. Ja pierdolę, ptaka bym przetrącił. Co jest, kurwa. Ty mało nie zajebałem się.